Szanowni Państwo, Credit Agricole jako pierwszy bank w Polsce wdraża dla wszystkich swoich klientów biznesowych nowoczesny system akceptacji płatności zbliżeniowych SoftPos. O szczegółach tego rozwiązania opowie dzisiaj nam w studio nasz gość, ekspert banku, pan Przemysław Przybylski. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się.
Panie dyrektorze, na czym to polega?
System SoftPos, najogólniej mówiąc, to jest aplikacja, którą można zainstalować na dowolnym smartfonie lub em, tablecie i zamienić to urządzenie w urządzenie do przyjmowania płatności zbliżeniowych. Nie trzeba do tego instalować żadnej dodatkowej infrastruktury. Wystarczy oprogramowanie w postaci systemu Android osiem zero lub nowszy.
Mhm.
I to załatwia całą sprawę. Takie urządzenie mobilne wtedy staje się po prostu takim mobilnym terminalem płatniczym, który można wykorzystywać w każdym sklepie, w każdym lokalu usługowym i przyjmować płatności tak jak na każdym terminalu płatniczym.
Czyli to jest system do przyjmowania płatności. No więc skąd taki pomysł, żeby zmienić telefon czy inne urządzenie mobilne w taki właśnie terminal płatniczy?
W Credit Agricole bardzo dokładnie słuchamy naszych klientów i wiemy to dobrze, że nasi klienci, klienci indywidualni, wolą coraz częściej płacić bezgotówkowo, to znaczy nie chcą posługiwać się banknotami i monetami, tylko wolą płacić kartą, telefonem lub innym urządzeniem mobilnym bez używania gotówki.
Mhm.
No więc nasi klienci biznesowi, czyli przedsiębiorcy, muszą być gotowi do tego, żeby takie usługi oferować swoim klientom, żeby tych klientów po prostu nie tracić. Dlatego wyszliśmy z takim rozwiązaniem na rynek, współpracując tutaj z, z fintechem SoftPos oraz z liderem na rynku płatności firmą Elavon i przygotowaliśmy pierwsze na polskim rynku takie rozwiązanie dla klientów banków, z którego mogą korzystać wszyscy nasi klienci, którzy mają założone konto dla Ciebie. To jest naprawdę bardzo wygodne rozwiązanie, bardzo potrzebne, bardzo przydatne i zachęcam do tego, żeby z niego skorzystać.
Dobrze, a to rozwiązanie klienci skąd mogą wziąć?
Trzeba przede wszystkim założyć konto dla Ciebie biznes w banku Credit Agricole, a potem ściągnąć sobie tą aplikację SoftPos ze sklepu internetowego, na przykład Google Play. Tak jak powiedziałem, trzeba mieć też telefon lub tablet z systemem operacyjnym Android osiem zero lub nowszym i wtedy takie, taka aplikacja da się zainstalować na tym urządzeniu i, i wszystko po prostu będzie działać.
Mhm.
Nie trzeba instalować żadnych innych systemów do łączności, nie trzeba instalować żadnych serwerów. Wszystko odbywa się po prostu automatycznie, jest bardzo proste i wygodne.
Okay, a kto powinien się szczególnie zainteresować takim rozwiązaniem?
To jest rozwiązanie przeznaczone przede wszystkim dla małych i średnich przedsiębiorców.
Mhm.
To nie jest powszechne, że takie małe zakłady fryzjerskie, dentyści, lekarze lub kurierzy choćby mają takie rozwiązania u siebie w swoich zakładach i albo nie przyjmują tych płatności, albo uważają, że to jest za drogie i dlatego nie chcą instalować takich terminali do przyjmowania płatności zbliżeniowych u siebie w, w lokalach, albo z jakichś innych powodów jeszcze tego, tego nie stosują. I do takich osób właśnie kierujemy to rozwiązanie. Ono jest bardzo proste, bardzo intuicyjne i naprawdę nie wymaga instalowania żadnej infrastruktury. Wystarczy telefon, wystarczy tablet lub dowolne urządzenie mobilne z tą aplikacją zainstalowaną i już można przyjmować płatności zbliżeniowe i już można ułatwiać życie klientom. Wbrew pozorom nawet w dużych miastach wciąż jeszcze jest wielu przedsiębiorców, którzy z takich rozwiązań nie korzystają i właśnie dlatego zachęcamy ich, żeby się tym rozwiązaniem zainteresowali.
A zwłaszcza, że czytałem, że to rozwiązanie jest kilkudziesięciokrotnie tańsze od takiego tradycyjnego rozwiązania, które znamy ze sklepów, czyli z termi- mówię o, tu o terminalu płatniczym.
Rzeczywiście opłata za korzystanie z tej aplikacji, za możliwość korzystania z tej aplikacji wynosi w zależności od ofery, oferty cztery lub pięć złotych. I to jest prawie dziesięć razy mniej niż opłata za korzystanie z takiego tradycyjnego, standardowego terminala płatniczego. Więc jeżeli ktoś myśli o swoim biznesie, chce go rozwijać, a chce mniej płacić za, za prowadzenie działalności gospodarczej, no to warto, żeby się tym rozwiązaniem SoftPos zainteresował.
To rzeczywiście bardzo interesujące rozwiązanie. O szczegółach tej aplikacji opowiadał ekspert banku Credit Agricole, pan Przemysław Przybylski. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.